Witam Was serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o sytuacji występu publicznego. Jest to nieodłączny element w życiu i funkcjonowaniu zawodowym muzyków. Łączy się także z bardzo specyficznym stanem emocjonalnym, który możemy określić jako inny stan świadomości. Jest to inny stan niż ten, który towarzyszy nam na co dzień podczas grania w domu czy podczas lekcji. Zastanów się teraz przez chwilę, z jakimi emocjami kojarzy Ci się występ publiczny. A żeby to ułatwić, zrobimy małe ćwiczenie. Daj się teraz poprowadzić. Usiądź wygodnie, stopy oparte na podłodze, ręce złożone swobodnie na kolanach, głowa oparta o ścianę, plecy oparte na oparciu krzesła. Zamknij oczy i oddychaj głęboko. Wdech i brzuch unosi się do góry. Wydech i brzuch opada. Wdech. Przy wydechu poczuj, jak wszelkie napięcia opuszczają Twoje ciało. Całe ciało rozluźnia się coraz bardziej i bardziej. Stopy, nogi, uda, klatka piersiowa, ramiona. A teraz powróć myślą do swojego ostatniego występu publicznego. Może to był koncert, może to był egzamin, czy przesłuchanie lub audycja szkolna. Stoisz niedaleko wejścia. Przypomnij sobie zapach, jaki tam był. Przypomnij sobie wrażenia dotykowe. Jakie światło wtedy było? Jak byłeś ubrany? Czekasz na wejście, zaraz będziesz grać. Zaobserwuj teraz, jakie sygnały wysyła Twoje ciało. Co się dzieje z Twoim oddechem, z dłońmi, z tętnem, z żołądkiem. Co czujesz? Nazwij te emocje i zapamiętaj je. Przypomnij sobie, co wtedy myślałeś, o czym myślałeś.
Dokładnie odtwórz to sobie w wyobraźni. Zapamiętaj, jak się wtedy czułeś. A teraz wyobraź sobie, że ta chwila nadeszła i idziesz w stronę miejsca, w którym będziesz grać. Zapamiętaj te myśli, które ci towarzyszą. Oddychaj swobodnie, głęboko. Jak policzę do 3, powoli otworzysz oczy i będziesz tu i teraz. Raz, dwa, trzy. Na pytanie o emocje w trakcie występu publicznego najczęściej padają takie odpowiedzi jak lęk, niepewność, zakłopotanie, bojaźń, ale poza tym także uniesienie, ekscytacja, pobudzenie, jak również oczekiwanie, ciekawość, nadzieja, poczucie dumy, że zaraz będę grać. I wreszcie pojawia się także radość, choć przyznam, że dosyć rzadko, i bardzo często towarzyszą temu słowa, bo zaraz będę miał to z głowy. A na koniec warto wspomnieć, że pojawiają się także takie emocje jak bezradność, beznadziejność, poczucie takiego oklapnięcia, rezygnacji. W angielskich odpowiednikach naszej tremy uwypuklony jest aspekt lęku, strachu. Po rosyjsku trema oznacza twórczy niepokój. Natomiast polska trema od włoskiego tremare, czyli drżeć, niezupełnie kojarzy nam się z lękiem związanym z występem publicznym. Trema to, nawiązując do naszego poprzedniego odcinka, emocja złożona, a więc stan pobudzenia o znaku dodatnim lub ujemnym, o jakimś poziomie intensywności, który zależy od naszego układu nerwowego, a także od czynników sytuacyjnych. Emocja złożona, czyli nie wiem, czy pamiętacie, jest to emocja, która wymaga zinterpretowania. Jest to stan, któremu musimy nadać jakieś znaczenie. To, co odróżnia tremę od innych emocji, to jest czynnik sytuacyjny, ponieważ trema związana jest przede wszystkim z sytuacją występu publicznego.
Co się składa na tremę? Jakie doznania? Zmiany wynikające z fizjologii naszego układu wegetatywnego. To są takie zmiany jak zakłócony oddech, przyspieszony, krótki, przyspieszone tętno, spocone ręce, drżące palce, częstsze oddawanie moczu, zaburzenia jelitowo-żołądkowe. Druga grupa objawów związana jest z naszymi reakcjami, które mogą być obserwowalne. To są różnego rodzaju niekontrolowane odruchy, gesty. To jest także deautomatyzacja wykonania. Bardzo groźny objaw, który może skutkować różnymi pomyłkami w trakcie występu. Trzecia grupa objawów związana jest z naszym myśleniem, z naszym umysłem. Następuje gonitwa myśli, pojawiają się myśli katastroficzne, rozproszenie uwagi. Zaczynamy zwracać uwagę na publiczność, myślimy o tym, jak jesteśmy oceniani, jak jesteśmy ubrani, jak się zachowujemy, jak inni nas odbiorą. Te trzy grupy czynników nazywamy: pierwsze to są fizjologiczne, drugie behawioralne, związane z zachowaniem, a trzecie poznawcze. Zastanówmy się, czy te czynniki sprzyjają dobremu wykonaniu, czy przeszkadzają. To zależy. Muzycy niechętnie witają objawy, zwłaszcza te objawy fizjologiczne. Czasami mówią, a żebym ja się tak czuł na występie jak w domu. To nie jest najlepsza postawa. Wykonanie publiczne stawia zupełnie inne wymagania. Wymaga przekazu emocji. Jak będziesz przekazywał emocje, jeżeli wyjdziesz na scenę w stanie wyciszenia, obojętności? Stan pobudzenia jest konieczny. Nasz organizm o tym wie. Te doznania fizjologiczne i podwyższony stan pobudzenia towarzyszący im to atawistyczna, prastara reakcja naszych przodków, którą o nich podziedziczyliśmy, która mobilizowała praczłowieka do odpowiedniej akcji, ucieczki albo walki. To ciało mówi ci, że za chwilę będzie się działo coś ważnego dla ciebie. Powitajmy zatem te objawy fizjologiczne jako sygnał naszego ciała do mobilizacji. Kiedy ten stan może być groźny dla naszego wykonania? Otóż wtedy, kiedy przekroczy pewien punkt krytyczny. Na ilustracji przedstawione macie prawo Yerkesa-Dodsona.
które wyraźnie pokazuje, że istnieje związek krzywoliniowy między poziomem wykonania zadania a stanem pobudzenia. Zobaczcie, że do pewnego momentu przy wzroście stanu pobudzenia wzrasta również poziom wykonania zadania. Po czym po osiągnięciu punktu optymalnego, jeżeli stan pobudzenia dalej będzie wzrastać, to tym razem poziom wykonania będzie już niestety pogarszać się. Gdzie jest ten punkt optymalny, to każdy indywidualnie musi go niestety znaleźć. Są osoby, które przed występem muszą nakręcić się. Potrzebują większej stymulacji, aby działać na wysokich obrotach. Ale są też takie, które bez stymulacji już są bardzo pobudzone. Dla nich stan koncertowy jest tak silny, że one potrzebują wyciszenia się, uspokojenia, relaksacji. I z tego punktu widzenia tremę możemy podzielić na dwa rodzaje. Na tremę adaptacyjną, kiedy stan pobudzenia sprzyja dobremu wykonaniu, i na tremę dezadaptacyjną, kiedy poziom pobudzenia jest zbyt wysoki i działa destrukcyjnie na poziom wykonania. Ta ostatnia może działać paraliżująco nawet. Składa się na to wiele czynników. Po pierwsze, sytuacja. Sytuacja ekspozycji społecznej. Wystawiamy się na ocenę. Na ocenę punktową, egzaminacyjną, ocenę ekspertów naszego środowiska i to w sferze działalności bardzo dla nas znaczącej. Dziedzina działalności, którą prowadzimy, jest bardzo nasycona emocjonalnie. W związku z tym przywiązujemy też inną miarę do tych ocen. Paraliżująco działa na nas także presja czasu i niemożność poprawienia błędów. Paraliżująco działać mogą także nawiedzające nas myśli katastroficzne dotyczące konsekwencji pomyłki, nieudanego występu. A stąd już tylko krok do potknięć pamięciowych, potknięć technicznych. Utrata kontroli, rozproszenie uwagi to jest wszystko to, co się wiąże z działaniem naszych myśli. Tak się składa, że osoby lękowe i muzycy o skłonnościach do tremy dezadaptacyjnej mają tendencję do skupiania się na sobie, na swoim ja, podczas gdy powinni koncentrować się przede wszystkim na emocjach i na muzyce. Koncentrowanie się na czynnikach zewnętrznych nigdy nie przynosi dobrych rezultatów. Ten poziom koncentracji skupiony na tym, co ważne, można wyćwiczyć. To jest do zrobienia.
Podatność na tremę dezadaptacyjną zwiększają takie czynniki jak niska samoocena, niska samoskuteczność, niewłaściwe przygotowanie się do występu, zwłaszcza pod względem pamięciowym, a także wspominany w poprzednim odcinku perfekcjonizm. Jeszcze wspomnę o niewłaściwej hierarchii celów. Niewłaściwa hierarchia celów to na przykład wtedy, kiedy traktujemy muzykę i nasz występ jako środek do osiągnięcia sławy, do sukcesów, do rywalizacji, do bycia lepszym od innych. Pamiętajmy o pewnej zależności. Na ilustracji macie przedstawiony model znanej terapeutki Krystyny Padewski. Jest to model zależności między czterema czynnikami naszych doświadczeń życiowych. Te cztery czynniki to są po pierwsze nasze myśli, po drugie nasze emocje, uczucia, nastroje, po trzecie to są objawy fizjologiczne i po czwarte to są nasze zachowania. Tak jak strzałki pokazują, każdy z tych elementów zależy od pozostałych i może wpływać na pozostałe. Sygnały z ciała, czyli zmiany fizjologiczne, mogą wpływać na nasze myślenie. Nasze myślenie może wpływać na nasze zachowanie i emocje, a emocje mogą wpływać na sygnały z ciała i nasze zachowanie. W sytuacji występu publicznego odbieramy pewne sygnały z ciała, zmiany fizjologiczne. Jeżeli nazwiemy je lękiem, to będzie znaczyło, że się boimy. Skoro się boimy, to jeszcze bardziej zaczną nam się trząść ręce, jeszcze bardziej będą nas nawiedzać myśli związane z lękiem i krótko mówiąc, zapętlimy się. A naszym zadaniem jest przerwanie tej pętli. Pierwszym krokiem w radzeniu sobie z tremą jest obserwacja tego wszystkiego, czego doznajemy, zwłaszcza uczuć, emocji, także doznań z ciała. Zauważ je, obserwuj je i spróbuj je nazwać. Tak się składa, że wszyscy zawsze najpierw postrzegają lęk, ale lęk przecież nie jest jedyną emocją, która nam towarzyszy. Należy postarać się wyłapać wszystkie inne odczucia, typu ekscytacja, radość, podniecenie i spróbować na nich skoncentrować swoją uwagę. Jeśli skoncentrujemy ją na innych odczuciach niż lęk, jest szansa, że w ogóle tego lęku nie dojrzymy. Lęk przekuj w skupienie. Skoncentruj się na dźwięku, na emocjach, które niesie utwór, na przekazie artystycznym, na kulminacjach. Zobaczysz, że nie będzie miejsca i czasu, aby myśleć o czymś innym.
Nadaj odpowiednie znaczenie swojemu stanowi pobudzenia. Potraktuj te sygnały z ciała jako informację o mobilizacji Twojego organizmu, mobilizacji do trudnego zadania, które Cię czeka. Dzięki temu Twój występ będzie bardziej efektywny. Opracuj sam dla siebie krótkie hasła, myśli, które jeszcze bardziej Cię zmobilizują do działania. Na przykład do dzieła, dam z siebie wszystko. Dobrymi metodami w radzeniu sobie z tremą są różnego rodzaju relaksacje, wizualizacje. Zwłaszcza wizualizacja może pozwolić Wam nauczyć się osiągać ten stan koncertowy w warunkach poza występem, w warunkach domowych, w warunkach szkolnych, nauczyć się w nim funkcjonować i z nim kooperować. Zrobimy teraz krótkie ćwiczenie z wizualizacji. Będzie trwało około 2 minut. Zapraszam. Usiądź wygodnie, tak jak poprzednio. Zamknij oczy, rozluźnij się całkowicie. Oddychaj spokojnie i głęboko. Wdech i wydech. Wdech i wydech. A teraz przenieś się myślą do dnia swojego bardzo udanego występu. Przypomnij sobie ten dzień od momentu wejścia do sali. Przypomnij sobie, jak wyglądałeś, jak byłeś ubrany i jak zacząłeś grać. I jak się wtedy czułeś, co myślałeś, na czym koncentrowałeś swoją uwagę, jak ci się grało. Przypomnij to sobie dokładnie, bo te same emocje, to samo uniesienie będziesz musiał w sobie wywołać. Co działo się po skończeniu gry? Jak się wtedy poczułeś? Mocno odczuj ten nastrój, to uniesienie. Będziemy je zawsze przywoływać, jak pomyślisz o kolejnym swoim występie. Wdech i wydech. Pomyśl o tym dniu, o tym występie, o tym nastroju, o tych emocjach, uniesieniach. Wdech, wydech, wdech, wydech.
Pamiętajcie, że trema stanowi integralny element występu publicznego, zarówno w zawodzie muzyka, ale także w wielu innych zawodach. Trema jest zjawiskiem bardzo powszechnym wśród muzyków. Obok mnie macie zaprezentowane dane z wielu różnych badań na przestrzeni ostatnich lat. Zobaczcie, jaki procent muzyków ma problemy związane z tremą. Trema występuje częściej u smyczkowców, jest bardziej uciążliwa dla kobiet. Pojawiać się może w różnych etapach życia zawodowego, także już w dojrzałym wieku. Do słynnych tremiarzy zaliczali się m.in. Paderewski, Horowitz, Rubinstein, Pablo Casals czy Glenn Gould. A Gidon Kremer stwierdził kiedyś, że tremę zaczął mieć dopiero wtedy, kiedy von Karajan nazwał go najlepszym skrzypkiem świata. Tremę możemy interpretować w takich kategoriach, że oznacza ona, że to, co robię, jest dla mnie ważne. Trochę tak jak w zakochaniu. Jest to stan, w którym organizm czasami płata nam różne figle, czasami jąkamy się, ale jednocześnie każdy z nas tęskni do takiego stanu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na nasze psychologiczne konsultacje w ramach programu Wspieramy.